Elo, elo 320, tutaj Stefan Stefanowski. Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii na tym kanale. Ale w sumie chyba nie aż tak bardzo nowej, bo ona zapowiadana już jakiś czas temu, ale po prostu jeszcze jej nie zrealizowano, że tak powiem. Ale mogliście widzieć na kanale inne edycje tej serii. Tutaj gdzieś na pewno wam się wyświetlą na ekranie jakieś linki do tych filmików, żebyście mogli sobie zobaczyć. Jeśli jeszcze ktoś ich nie widział, też tam jestem, to kliknijcie tam, bo jak nie, to nie będziemy dalej nagrywać tej serii. Ale wracając, zapraszam Was na pierwszy odcinek z konkursu na najsłodszego źrebaczka w stajni. Ej! Tak wiem, czekaliście na to naprawdę długo, tak wiem. I jeżeli myślicie, że jestem tutaj sam, to nie, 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 spokojnie. Jest jeszcze tutaj drugi prowadzący, który na pewno jest mądrzejszy ode mnie, no cóż, no, co ja powiem, co ja poradzę, no cóż, jestem Stefan Stefanowski, ta postać komediowa, a nie taka poważna. Więc witajmy teraz naszego wspaniałego drugiego prowadzącego, a jest nim, uwaga, uwaga, nasz ukochany Ametyst! Tak, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak Stefan powiedział, witam Was w pierwszym odcinku z konkursu na najsłodszego źrebaka w stajni. I dzisiaj będzie taki pierwszy wprowadzający odcinek, który przedstawi wszystkich uczestników naszego konkursu. Jeśli chodzi o głosowanie, jak będzie wyglądała eliminacja naszych uczestników, to tą kwestię poruszymy na końcu tego odcinka, już po tej konkurencji, która będzie w dzisiejszym wprowadzającym odcinku. Na sam początek przedstawimy Wam wszystkich naszych uczestników. Pierwsza uczestniczka to klaczka kuca Dartmoor o imieniu Joy. Drugi uczestnik to ogier kucyka szetlandzkiego o imieniu Bursztyn. Trzecia uczestniczka, najmniejsza z naszych uczestników, czyli klaczka kuca Falabella o imieniu Fiona. Jestem ciekawy, jak sobie tutaj poradzi, bo to naprawdę mała istotka. Jest nawet mniejsza ode mnie. I tak, to ja cały czas mówię tutaj. Stefan Stefanowski. W tej serii nie mogło również zabraknąć członka rodziny królewskiej, a właściwie rodzinki koni fryzyjskich, czyli przed państwem klacz konia fryzyjskiego Wenus.
Kolejny bardzo znany źrebak to chyba dlatego, że ma takie samo imię jak założycielka naszego wspaniałego kanału. Jest to klacz konia hanowerskiego o imieniu Julia. Kolejny uczestnik to ogierek konia czystej krwi arabskiej o imieniu Aramis. Następny źrebaczek to ogierek Tennessee Walking Horse o imieniu Draco. Kolejny uczestnik to ogierek konia lipicańskiego o imieniu Czarny Książę. Następny źrebaczek jest dosyć specyficzny, ponieważ ma bardzo dziwnie wygiętą głowę. Wydaje mi się, że jest na coś chory. Albo nie, dobra. Ej, Ametyst, a co jest nie tak z tym źrebakiem? A, dobra, dzięki. Okej, już się poprawiam. Ametyst mi właśnie powiedział, że ten źrebaczek pije mleko. Chyba jest cały czas głodny. Dobra, nieważne. Wracając, jest to źrebak konia Knabstrupper o imieniu Oreo. <gasps> Ciasteczka Oreo, jak ja je kocham. A dobra, dobra, Ametyst mi właśnie mówi, że mam już skończyć, więc skończę. Och, zjadłem sobie takie ciasteczko Oreo. Dobra. Następny uczestnik to źrebak konia Noriker o imieniu Bilbo. Kolejny większy źrebak, a właściwie roczniak, to roczniak konia szwarcwaldzkiego o imieniu Uran. A teraz stosunkowo nowy źrebak w naszej stajni, czyli źrebak konia Clydesdale o imieniu Sparky. Kolejny nowy źrebak, tym razem rasy Shire o imieniu Monte. Jak ten, taki krem Monte, albo chyba są też takie batoniki Monte. O matko, jak ja bym sobie zjadł. Dlaczego te imiona mi przypominają jakieś jedzenie? Hello! Przedostatni źrebaczek to klaczka konia Apalusa o imieniu Nigeria. I ostatni z naszych uczestników to ogierek konia Pinto o imieniu Niro. Dobrze, Stefan przedstawił Wam już wszystkich uczestników naszego konkursu. Wiem, że teraz pewnie wszyscy będą się śmiać z tych jego żarcików, ale dzięki temu seria będzie na pewno śmieszniejsza. A więc teraz możemy rozpocząć naszą pierwszą konkurencję w naszym konkursie. Będzie to sesja z rodzicami naszych źrebaków. Czyli teraz będziecie mogli obejrzeć zdjęcia naszych uczestników razem z ich rodzicami, z matkami, ojcami, w różnej kombinacji w sumie. Także po obejrzeniu tych zdjęć powiemy Wam, jak głosować na Waszych faworytów. Także widzimy się za chwilę.
A teraz przedstawimy Wam zasady głosowania na Waszych faworytów. Aby zagłosować, wystarczy wejść na kartę społeczność na naszym kanale i tam znajdziecie aż 3 posty z imionami naszych uczestników i oczywiście ich rasami, czyli po prostu danymi naszych uczestników. I tam klikacie, którego uczestnika chcecie z dowolnego posta i tak oddajcie głos na swojego faworyta. I pamiętajcie, aby oddawać głosy, ponieważ to dzięki temu ta seria będzie mogła mieć dalsze odcinki, bo bez waszych głosów nie da się wyeliminować żadnego uczestnika. Także po obejrzeniu tego odcinka zapraszam Was na kartę społeczność i tam zagłosujcie na Waszych ulubionych uczestników. To będzie wszystko w pierwszym odcinku z konkursu na najsłodszego źrebaka w stajni. Za tydzień, tego samego dnia, czyli w sobotę, będzie kolejny odcinek z tej serii. Wtedy na pewno będziemy już mieli zliczone wszystkie głosy i wtedy odbędą się pierwsze eliminacje. Czyli jeden z uczestników, ten, który otrzyma najmniej głosów, odpadnie z odcinka. Dziękujemy Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało i mam nadzieję, że moje żarty były na tyle śmieszne, że troszeczkę się pośmialiście. Tylko mam nadzieję, że nie za bardzo. Uważajcie, od zbyt długiego śmiania się boli brzuch. Wiem, co mówię. Dobra, ale to już będzie koniec dzisiejszego odcinka. Dziękujemy jeszcze raz za oglądanie. Zostawcie tam na dole łapkę w górę i jakiś fajny komentarz. I oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli tego jeszcze nie robicie. Dziękujemy jeszcze raz za 41 tysięcy subskrypcji. Naprawdę wiele to znaczy dla naszej pracy. A teraz pamiętajcie, dobijamy do 42 tysięcy i to oby szybko, bo jak nie, no to ja nie wiem. To ja chyba zrezygnuję z tej roboty. No, także pamiętajcie o tym. Jeśli nie chcecie, żeby Stefan Stefanowski zniknął, to kliknijcie tą subskrypcję, naprawdę. Także do zobaczenia, widzimy się za tydzień w sobotę o tej samej porze. Odcinki będą zazwyczaj w w sobotę o 20. Jeśli będą jakieś opóźnienia, to oczywiście Was poinformujemy. Ale pamiętajcie, odcinki z tej serii sobota, godzina 20. Do zobaczenia!